Hej, witajcie kolejny raz na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was ulubieńców stycznia, produkty, które używałam najczęściej w tym miesiącu. I po prostu stwierdziłam, że chciałam Wam pokazać te produkty. Mam tu produkty do makijażu i dwie tak jakby pielęgnacyjne. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was do oglądania. A więc tak, zacznę sobie może tutaj od tych produktów pielęgnacyjnych bardziej. Mam dwa produkty. A więc tak, tutaj mam taki olejek z Nuxe i ja mam tutaj 50 ml. Kupiłam go w Superfarmie, ale myślę, że znajdziecie go też w innych drogeriach. Jest to ten olejek taki, bo też są różne. Ja też miałam różany i ten taki z tym brokatem, ale tym razem mam ten. I tak, jeżeli chodzi o ten olejek, to naprawdę musicie go chociaż powąchać, tak jakby prysnąć sobie po prostu raz i rozsmarować. On tak pięknie bardzo nawilża skórę. Bardzo pięknie pachnie, naprawdę no wspaniały jest. Bardzo Wam polecam. Fajne takie glow też daje na skórze, pięknie nawilża. Polecam Wam bardzo ten olejek i to jest multipurpose i jest to on do twarzy, ciała i do włosów. Bardzo Wam polecam ten produkt. Kolejną tutaj taką rzeczą mam tutaj ten taki krem korektujący z Dr. Jart Cicapair. I to jest Tiger Grass Color Correcting Treatment. I ja mam tutaj 15 ml w takim szklanym, on jest w takim szklanym słoiczku i ma on taki zielony kolor, tylko on zmienia kolor na, mam nadzieję, że tutaj zobaczycie taki brązowy, bo on się zmienił ten kolor po aplikacji na twarz. I ja go sobie nakładam jak mam zaczerwienioną twarz, bo ja mam zaczerwienioną twarz, także właśnie używam go sobie wtedy i on zmienia kolor na taki jak podkład. I on naprawdę jest bardzo fajny i ja go też już mam go długo. Jest naprawdę bardzo wydajny. Także jeżeli na przykład nie chcecie, albo można go też na przykład zaaplikować też pod podkład, tak też robiłam, żeby zniwelować właśnie zaczerwienienia, żeby nie przebijały się zaczerwienienia. Jeżeli jest jakiś taki na przykład podkład mało kryjący. Także tak, jeżeli macie zaczerwienienia, to bardzo Wam polecam. Ogólnie wiem, że nie u każdego się sprawdzi, natomiast jeżeli będziecie mieli na przykład możliwość jakąś próbkę zużyć czy coś, to bardzo Wam polecam ten produkt.
A więc tak, może teraz już przejdźmy do makijażu. Jeżeli chodzi o bazę, to mam tutaj taką bazę z Illamasqua i to była baza taka hydrożelowa. Udało mi się w tym miesiącu ją zużyć całą. Miałam ją również w projekcie Pan, także użyłam tą bazę, naprawdę bardzo fajna baza. Nie wiem, czy Wam pokazywałam, wygląda ona tak. Było tu 30 ml i ja sobie ją aplikowałam na strefę T i naprawdę bardzo fajnie trzymała, tak wygładzała i fajna właśnie była przyczepność tych wszystkich produktów do tej bazy. Także kolejną rzeczą tutaj, którą używałam codziennie, jak robiłam makijaż, jest to ten Skin Tint od Maybelline z witaminą C. Pewnie też już Wam znany, ja mam w odcieniu 03. Kolejny, który będę brała, to na pewno będzie ten sam odcień na tą porę. Teraz właśnie zimową, ten kolor myślę, że pasuje mi najbardziej. Oczywiście rozświetlający, lekki, taki właśnie podkład do twarzy na co dzień. Ja nawet go używałam ostatnio na wieczór i naprawdę bardzo fajnie się trzyma, fajny efekt daje, lekki. Ja bardzo go lubię i będę do niego na pewno wracać. Jeżeli chodzi o korektory, to tak, mamy tutaj dwa i ja mam w sumie tylko te dwa posiadam. I tak, pierwszym takim lżejszym korektorem na dzień, który używam, jest to ten korektor z Eveline Liquid Camouflage i ja mam w odcieniu 02 Light Vanilla Warm. Ja go już też tak z pół zużyłam. Bardzo lubię ten korektor. Ma on pełne krycie. Jest on z kwasem hialuronowym i pisze, że ma wodoodporną formułę. Ogólnie jeżeli go nakładam, to staram się z nim dość szybko pracować, bo po prostu mam wrażenie, że on robi się taki żółty, jak go trzymam dłużej na twarzy, także z nim szybciej sobie pracuję, ale naprawdę bardzo fajny, lekki korektor na dzień. I kolejnym tutaj korektorem to już jest ten korektor z Tarte, ja cały czas o nim mówię. Tarte Shape Tape, ja mam w odcieniu 12S Fair. On już ma mocniejsze krycie i z nim też trzeba szybko pracować, bo on bardzo szybko zastyga. Ale on jest top of the top, dla mnie jest najlepszy.
Jeżeli chodzi o pudry, to tak, mam tutaj dwa i wcześniej Wam pokazywałam, że mam po prostu ten puder sypki przysypany do takiego małego pojemniczka, ale tutaj wyciągam sobie ten duży po prostu, duże opakowanie, żeby po prostu Wam pokazać, jaki to jest puder. I to jest puder z Revolution. Taki jest on bardzo duży, bo ma on aż 32 gramy. Naprawdę na bardzo długo pewnie mi starczy. I jest to puder do bakingu. I ja go używam sobie go właśnie na strefę T. Używałam go też nawet na całą twarz i naprawdę fajny, bardzo fajny taki efekt daje. Też przez to, że to jest ten taki translucent. I ja mam Super Matte Fix No Flashback. Naprawdę bardzo fajny puder. Nie zostawia właśnie takiej żółci ani nic na twarzy, także ja go bardzo lubię i bardzo Wam go polecam i cena też jest spoko. Kolejnym tutaj takim pudrem, którego też używałam, to jest puder z MAC'a Light Plus. Jest to puder mineralny Skin Finish Natural. I ja mam go w takim odcieniu, ale Wam powiem, że nie pamiętam dokładnie, jaki to jest odcień. Naprawdę bardzo fajny puder. Daje bardzo fajne wykończenie na twarzy. Bardzo lubię ten puder, bardzo jest też wydajny. Jeżeli chodzi o róż i rozświetlacz, to tak, oczywiście mój róż, o którym mówię cały czas, to jest to ten blusz z Kylie w odcieniu 03 i ja go próbuję wykończyć, używam go cały czas, także on jest teraz moim takim jednym ulubieńcem i jego używam cały czas w kółko. Bardzo właśnie, tak jak mówię, podoba mi się ten kolor. Kolejną rzeczą, jeżeli chodzi właśnie o rozświetlacze, to mam tutaj taką paletkę z Fenty Beauty i tutaj są dwa rozświetlacze w odcieniu Lightning Dust i Fire Crystal. I już Wam pokazuję te kolory, te odcienie i odcienie są takie. Ja właśnie zaczęłam używać tej paletki w tym miesiącu, bo tak ona była odłożona troszkę na bok i właśnie w tym miesiącu ją tak sobie często używałam. Bardzo mi się podoba kolor tego rozświetlacza Tego rozświetlacza tutaj po lewej. On jest właśnie taki, myślę, bardzo fajny na tą porę roku. Ja sobie go daję tutaj właśnie też w kącikach oczu, trochę na nos i tutaj właśnie na kości policzkowe naprawdę bardzo fajny efekt daje. Już w sumie mi się tutaj też denko pokazało. Ten też jest bardzo fajny odcień, taki szampański, ale ja na ten moment używam tylko tego. Jeżeli chodzi o maskary, to mam tylko jedną. Jest to maskara z takiej firmy Eyeko, nie wiem, czy słyszeliście wcześniej o tej firmie. Ja mam tutaj po prostu małą pojemność, bo zamówiłam ją na stronie Look Fantastic, po prostu z myślą o podróży. Jest to Eyeko Black Magic Mascara Intense Color. I już Wam pokazuję, jaką ona ma szczoteczkę. Ma ona taką szczoteczkę i wybrałam tą maskarę, używam tej maskary aktualnie, czasami ją sobie też po prostu używam razem z tą z Bourjois, którą Wam też ostatnio pokazywałam, ale tą używam też sobie częściej, bo poprzez tą szczoteczkę, że ona ma taką szczoteczkę, ta maskara, ona po prostu fajnie wydłuża i rozdziela rzęsy. Także tak, to jest mój ulubieniec w tym miesiącu. Jeżeli chodzi o taki kolejny produkt, to mam tutaj produkt do... Ogólnie to jest produkt do baby hairów w takim sticku. I tu pisze Styling Finishing Stick i jest on z DM-u, z Balei. I ja kupiłam ten produkt właśnie w DM-ie i to jest produkt przeznaczony do baby hairów. Jak na przykład gdzieś Wam baby hairy odstają, albo na przykład chcecie taką bardziej, jakby to powiedzieć, ulizaną fryzurę sobie zrobić i właśnie to jest teraz, i to jest ten taki stick do tego przeznaczony. Ja sobie go też używałam tutaj, wiecie, może po prostu szczoteczką i włosy nie odstają, albo też tutaj z tyłu. Ale co ja robiłam? Bardzo ładnie pachnie ten właśnie, ten płyn, który tutaj się <laughs> znajduje w środku. I co ja robiłam? Ja sobie po prostu odgarniałam ten nadmiar tego produktu tutaj i używałam go sobie też do brwi, żeby sobie troszkę też brwi podnieść i żeby też nie zostawiał takiego białego efektu, żeby nadmiar tego produktu nie był na brwiach. I co Wam powiem, to naprawdę bardzo fajny produkt. Naprawdę bardzo się fajnie sprawuje, jeżeli właśnie chodzi też o brwi. Po prostu tak jakoś wymyśliłam taki sposób na użycie też tego produktu i naprawdę bardzo fajnie daje radę. Jeżeli chodzi o produkty do ust, to mam też teraz to kombo właśnie na ustach.
I tak, i to było właśnie razem też w zestawie. Jest to błyszczyk i konturówka z Revolution w takim odcieniu. I tak, tutaj po prostu mamy konturówkę, ja już muszę ją natemperować. I mamy też właśnie taki błyszczyk i jest to... Dobra, tu pisze, że to jest szminka. Z takim właśnie... Już Wam pokazuję, z takim aplikatorem. I ona ma właśnie wykończenie matowe, ale bardzo utrzymuje się długo na ustach. Dlatego też jest moim ulubieńcem w tym miesiącu i myślę właśnie też taki, wiecie, kombo takie na co dzień, na wieczór. Bardzo podoba mi się te wykończenie też. <clears throat> Także to były takie produkty, które najczęściej używałam w tym miesiącu. Jeżeli chodzi też o taki produkt bardziej pielęgnacyjny na co dzień i tak dalej, to mam też tutaj taki błyszczyk z Victoria's Secret i jest to smakowy błyszczyk. Ja mam i mój nazywa się Coconut Craze i ja ten błyszczyk ogólnie dostałam. Jest tutaj aż 13 gramów. Bardzo ładnie pachnie. On ma taki przezroczysty zostawia kolor na ustach. Bardzo ładnie pachnie. Fajnie się go nakłada i co też on naprawdę nawilża usta. Także nawet jak on się tak wsiąknie w usta i tak dalej. I fajne jest właśnie takie wykończenie na ustach i naprawdę, tak jak mówię, bardzo fajnie nawilża usta. I już tutaj mam ostatnie dwie rzeczy w sumie. Jest to taki setting spray z Elfa, który używam do makijażu i w sumie to jest jedyny, który mam. I jest naprawdę bardzo fajny. Jest to Makeup Mist and Set. Ja mam tutaj 50 albo 60 ml, już nie pamiętam dokładnie. Po prostu jest to taki właśnie taki transparentny make-up mist i bardzo fajnie scala makijaż i właśnie po zaaplikowaniu tego fajnie ściąga tak tę pudrowość z twarzy. Naprawdę bardzo fajny produkt. I już ostatnią rzeczą, którą tutaj mam, jest taka kredka z Kiko. Jest to takie duo. I tutaj mamy taki kolor Taki bardziej świecący. I tutaj taki. I ja tutaj ten kolor sobie używam na linię wodną, a ten bardziej właśnie tak pod brew albo w kąciki oczu. Jeżeli chodzi o tą kredkę, to naprawdę bardzo fajna jest. Fajnie właśnie, że ma takie dwie końcówki. Jeżeli chodzi o właśnie o tą kredkę, to ja sobie aplikuję właśnie na linię wodną i ona nawet dość długo się utrzymuje. No nie będę mówić, że od rana do wieczora przez cały dzień, bo to nie, ale naprawdę spory czas się utrzymuje i myślę, że taka kredka na linię wodną to ona robi robotę i oko wygląda całkowicie inaczej. Także tak, kochani, to były wszystkie produkty takie moje ulubione, które używałam w tym miesiącu najczęściej. Jeżeli może odkryliście jakieś swoje ulubione produkty, które używacie teraz non-stop, to możecie się podzielić nimi w komentarzach na dole. Ja bardzo dziękuję Wam za oglądanie, zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Dziękuję Wam bardzo za każdą subskrypcję. Naprawdę każda subskrypcja mnie cieszy. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!